Sny pachnące morską bryzą. Miałam dziś piękny sen. W tym śnie byłam z moimi dziećmi i z Tomkiem na plaży. Było gorąco, świeciło słońce. Biegaliśmy po piasku, goniliśmy się. Jaś gonił Franka. Franek uciekał i głośno wołał: hej, na pewno mnie nie złapiesz, dogoń lepiej Ewę albo mamę, będzie ci łatwiej. Jaś jednak nie odpuszczał i starał się zdobyć upatrzony cel, czyli roześmianego Franka. Biegł bardzo szybko z zaciętą miną zdobywcy. Piasek był miękki, rozsypywał się pod jego stopami. Wykorzystując chwilę wytchnienia, Tomek podbiegł do mnie i złapał mnie za rękę. Jedyną wolną, bo drugą podtrzymywałam mój stylowy plażowy kapelusz, który zakupiłam tuż przed wyjazdem. Dałam mu buziaka, a on mocno mnie przytulił. Kochałam i czułam się kochana. Staliśmy tak na piasku i podziwialiśmy nasze cudowne dzieci, rozbrykanych chłopców Jasia i Franka i starszą od nich Ewę, naszą jedyną córkę. Ewa, widząc, że Jaś skupił się na Franku, zwolniła tempo i nieco się oddaliła od nas w stronę brzegu. Patrzyłam na nią. Jej włosy były długie, rozpuszczone, mieniły się w słońcu. Ewa patrzyła w dal, a ja pomyślałam, że wszystko jeszcze przed nią, całe życie. Moja śliczna, mądra córka miała przed sobą ocean marzeń do spełnienia. Moi chłopcy też. Czułam dumę, radość, siłę. Pomyślałam, że teraz już wiem, jak pachnie szczęście. Niczym nadmorska plaża, której woń jest orzeźwiająca, lekko słonawa jak morska bryza i słodkawa przez kukurydzę w kolbach roznoszoną przez przystojnego chłopaka w marynarskiej koszulce. Obudził mnie odgłos krztuszenia. Jeszcze przez krótką chwilę nie wiedziałam, co się dzieje. Jeszcze przez ułamki sekund byłam tam wraz z Tomkiem na plaży, urzeczona widokiem moich bawiących się beztrosko dzieci, mojej cudownej gromadki, którą kocham ponad wszystko. Jeszcze chwilę czułam zapach morskiej piany.
To Jaś się krztusił. Jak co noc, mój syn co chwila się wybudzał ze swojego płytkiego snu w związku z podłączonym respiratorem, który miał ułatwiać mu oddychanie. Wstałam więc i prawie automatycznie udałam się w świetnie znanym kierunku. Dokładnie 4,5 kroku z naszej sypialni do pokoju, gdzie blisko 10 lat temu umieściliśmy specjalistyczne łóżko dla Jasia. To wtedy przywieźliśmy ze szpitala naszego sześciolatka, który po raz drugi w swoim krótkim życiu przeżył sepsę. Ileż to już lat minęło? Ile kroków z sypialni do łóżka. W sumie to ciekawe. Nie wiem, czemu akurat to mi przyszło na myśl. Gdybym była matematyczką, a nie prawniczką z wykształcenia, z łatwością bym to policzyła, ale jak mawiała Scarlett O'Hara, pomyślę o tym jutro. Jaś nie rusza się od blisko 10 lat. Leży, ma podkurczone nogi, skoliozę. Trzeba go obracać co jakiś czas, by nie porobiły się odleżyny. Jaś nie wydaje żadnych dźwięków. Płacze bezgłośnie. Uśmiecha się, gdy czuje się bezpieczny. Dużo jest tego uśmiechu. Mój syn nie oddycha samodzielnie i nie je inaczej niż przez sondę. Sonda to urządzenie, którego się długo bałam. Długo nie byłam w stanie zaakceptować faktu, że mój kochany synek nie może odżywiać się w normalny sposób. Długo walczyłam, próbowałam go karmić. To wydawało mi się najważniejsze, jak dla każdej matki. Tym karmieniem chciałam go przywrócić do stanu normalności. Dać mu szansę na to, by czuł smaki, by był jak inne dzieci. Niestety Jaś nie potrafił prawidłowo połykać pożywienia i to było dla niego bardzo niebezpieczne. Nie miałam wyjścia. Musiałam się poddać. Pojawiła się sonda i przezroczysty pojemnik, w którym od lat trzymam specjalny pokarm dla Jasia. Trzeba napełnić nim kilka wielkich strzykawek i wlać do rurki. Jak wlewam, Jaś rusza ustami, jakby smakował. Staram się na to nie patrzeć, bo chce mi się krzyczeć. Krzyczeć z bezsilności. Łzy to coś, co dominuje w moim macierzyństwie.
Płakałam, gdy blisko 30 lat temu po raz pierwszy zostałam mamą. Ewa urodziła się z rzadką wadą genetyczną, galaktozemią, której nikt w latach 90. nie potrafił szybko rozpoznać. Gdy już się udało, minęły blisko 3 miesiące, a moja maleńka córeczka ledwo żyła. Potem już nigdy nie rozwijała się prawidłowo. Kiedy inne dzieci z lekkością uczyły się chodzić i mówić, Ewa wciąż nie była w stanie. Walczyłam o moje dziecko, robiłam wszystko, by naprawić błędy, które zabrały jej normalny rozwój, które pozbawiły ją beztroski. Walczyłam i płakałam. Czas czyni cuda. Ludzie przyzwyczajają się do swojego losu i wciąż mają nadzieję na radość. Kiedy zdarza się coś złego, wydaje nam się, że już gorzej być nie może. Jeśli trwamy i dzielnie radzimy sobie z naszym bólem, musi być nagroda, musi pojawić się ulga. Chcieliśmy z Tomkiem mieć drugie dziecko i po długich 12 latach walki o zdrowie Ewy oraz po wykonaniu serii specjalistycznych badań, które dawały szansę na zdrowie, urodził się nasz syn. Franek był wprawdzie wolny od galaktozemii, ale urodził się bez prawej rączki. Pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, gdy go zobaczyłam, że to niemożliwe. Chciałam krzyczeć, że przecież żadne badanie USG nie wskazywało na to, że mój synek będzie musiał mierzyć się z taką niepełnosprawnością. Łzy bezsilności popłynęły znowu. Po pierwszym szoku i powrocie ze szpitala do domu popadłam w rodzaj odrętwienia i swoistego obłędu, wyobrażając sobie rzeczy, których mój jednoręki syn nigdy nie będzie mógł zrobić. Widok innych dzieci nie pomagał. Po 3 miesiącach mój synek się do mnie uśmiechnął. Był żywym, pełnym energii dzieckiem. Brak ręki w niczym mu nie przeszkadzał. Ewa też radziła sobie nieźle. Kończyła nawet normalną szkołę. Oczywiście z trudem, ale pomagaliśmy jej wszyscy każdego dnia. A potem urodził się Jaś. Wiedziałam, że galaktozemia może go dosięgnąć. Miał 40% szans. I tak właśnie się stało. Nie przewidywałam jednak, że moje najmłodsze dziecko przejdzie zakażenie wewnątrzszpitalne. Po cesarskim cięciu ledwo przeżył, a ja wróciłam do łez. Płakałam nad Jasiem, płakałam nad Frankiem, który miał dopiero 3 latka, a ja nie mogłam już poświęcać mu większości swojej uwagi.
Zamiast tego zaczęło się moje szpitalne życie i kolejna bitwa, która trwa do dziś. Płakałam też nad Ewą, która również coś straciła. Płakałam nad Tomkiem i nad sobą, nad utraconymi marzeniami o zwykłej, zdrowej rodzinie, nad utraconą szansą na realizację planów zawodowych i nad perspektywami, których już nie będzie. Strata to coś, co trzeba przepracować. A ja przeszłam wszystkie możliwe etapy, jedne za drugim. Potem przerwa i znowu. I potem jeszcze raz. Czasem jestem zmęczona. Wojowniczka. Nią jestem. Tak się czuję. Szczególnie po roku 2013, kiedy to zdiagnozowano u Franka cukrzycę oraz guza podwzgórza mózgu, a Jaś w tym samym czasie przeszedł kolejne zakażenie. Szczególnie po roku 2019, gdy przeszłam udar i prawie umarłam. Prawie robi różnicę, tak jak w tej reklamie. Zabawne skojarzenie. Wróciliśmy więc wszyscy do domu. Ja, Tomek i moje najukochańsze dzieci. Wróciliśmy wtedy w 2013 i wróciliśmy teraz i wrócimy potem. Franek żyje tu i teraz i stał się irytującym nastolatkiem. Chce jeździć na festiwale, robi bałagan w pokoju. Czasem nie ma ochoty na naukę. Te jego zwykłe problemy to najpiękniejsza melodia, jaką słyszę każdego dnia. Jaś wciąż jest z nami i naprawdę dużo się uśmiecha. A Ewa znalazła swoją pracę i powoli się usamodzielnia. A ja z Tomkiem patrzymy na nich i nie możemy wyjść z podziwu nad ich determinacją, radością i chęcią życia mimo wszystko. To zmienia perspektywę. To uczy. To zaskakuje i wywołuje sny pachnące morską bryzą.